Cześć, cześć, witam wszystkich w czwartym dniu turnieju. No niestety musimy zacząć od diamentów, bo w wczorajszym dniu odpadliśmy, więc niestety musimy dalej grać za diamenty. No też nie zapomnijcie dać subcia, łapki w górę, no i dzwoneczka, żeby otrzymywać przypomnienia o nowych filmach i życzcie mi powodzenia. Zaczynamy. Zobaczymy, jaki pierwszy rywal nam się trafi. Fioletowych dwóch, dwóch niebieskich, jeden żółty, więc musowo bracia Bejni zostają i jedziemy. A tu fioletowe i zielone, a żółtych nie ma. Ale są czerwone, więc byle nie w lekarza. To będzie dobrze. Dobrze, parę żółtych podeszło, więc nie jest najgorzej, musimy się leczyć, bo jeden z Bejnów odleci. Próbujemy. Mało tych żółtych, mało. Przez pierwsze 3 dni nam lepiej dopisywały te żółte. Jeden już polek. No trudno, próbujemy, próbujemy gdzieś zdobyć te żółte, ale ciągle ich nie ma. No walka wydawała się prosta, ale klocki nie pomogły. Dopiero teraz pojawiły się żółte, gdy już jest pozamiatane. No trudno, próbujemy dalej, próbujemy dalej. Nie poddajemy się. Jahangirek na tanku, więc trzeba pójść niebieskimi, bo jest dwóch żółtych, więc nie ma innej opcji. I jedziemy. No jest trochę czerwonych, jest, nie jest najgorzej, no ale lepiej nie w Jahangirka, bo on nam może namieszać. Są żółte, są czerwone, nie jest najgorzej. Myślę, że sobie jakoś poradzimy, ale różnie to bywa. Coś byśmy musieli tu przesunąć. Spróbujmy tak, może wejdą te niebieskie. O, udało się. Pięknie, pięknie, oby tak dalej. Dobra, na to właśnie liczyłem. I teraz może tutaj uderzymy w tym kierunku. I zabieramy się dalej za Jahangirka.
Dobra, spróbujmy odpalić naszego kwasirka. Udało się, udało się. Dobra. Pozbądźmy się tych fioletowych, żeby sobie troszeczkę oczyścić. I pięknie, nie jest najgorzej. No, tu już bez najmniejszego problemu będzie zwycięstwo. O, teraz nam się jeszcze parę razy odrodzi, ale... O! Szybko poszło. No dobra, jedna na plusie, druga na minusie. Próbujemy trzecią walkę. Bane, ach. No dobra, co myślicie? Byśmy tak zostawili? Czy fioletowe wziąć? Dobrze, zostawmy tak, no choć nie przez nie. Próbujemy. Zaś mało klocków. Wszystko inne jest, tylko nie to, co potrzebujemy. Spróbujemy tu przesunąć. O, wejdzie nam żółty diament. Bardzo dużo nas podratuje. Dobra, kwasirek i oślepienie. Wyczyśćmy troszeczkę, żeby się jeszcze podleczyć. O, pięknie. Uff, na szczęście się utrzymał. A i już poległ, ale dobra. Nie ma tragedii, nie mają lekarza, więc nie powinno być z nimi problemów. Więc myślę, że spokojnie tu sobie poradzimy. No i trzecia walka do przodu. Dobra. Bądźmy dobrej myśli. No to no, zaczynamy czwartą walkę. No, przeciwnik nie jest najsłabszy. Dwóch niebieskich, no zielonych nie ma. Ja bym zostawił takie ustawienie, żeby ściągnąć tanka niebieskimi, fioletowego żółtymi, a z Agnes sobie jakoś poradzimy. No spróbujemy. Zobaczymy, czy klocki pomogą. Jest troszeczkę niebieskich. No ale mało, mało, mało tego wszystkiego, więc próbujemy. Musimy tutaj na tą słabiutko, słabiutko to idzie. Zobaczmy, co tu nam się przesunie. Na szczęście ktoś nie ma jej ustawione na kostiumie, więc jest duży plus.
Ale my za to też nie mamy klocków. W końcu troszeczkę niebieskich weszło, ale już się robi groźnie. Już się robi groźnie, ale u nas dalej nie odpaliło nic. No właśnie, no właśnie. I ta walka niby prosta może zakończyć się porażką. No właśnie. No tak to wygląda. No niestety, niestety klocki nie dopisały. Spróbujemy choć jeszcze jednego ściągnąć, ale już niestety się nie udało. No słabiutko, słabiutko. Zobaczymy, co nam przyniesie ostatnia walka. No i tu by się przydały fioletowe, więc musimy zmienić ustawienie dwóch graczy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Są 4. Tu mamy też 4 żółte i je zaraz złożymy. Spróbujemy sobie tak, żeby ich wszystkich całkiem nie ładować. Zładujemy każdego po trochu. No i na szczęście coś się udało. Postaramy się wykończyć tą melię, żeby nam nie mieszała. Może się uda. Próbujmy. Udało się. Już. No ale ten Gunmarek i tak chyba nam odpali. I nic nie poradzimy. No ale tu chyba nam się uda wygrać troszeczkę. Klocki lepiej sprzyjały. Oni mają jednego atakującego, a my trzech. Więc trochę to potrwa, ale powinniśmy to wygrać. Się spokojnie zabawimy. Pomalutku.
No i jakoś idzie po 10, po 10, ale do przodu. Teraz trochę będą nam się leczyć, no ale zobaczymy, jak się nasi spiszą. A, widzicie, mogliśmy tutaj nie wziąć go na kostiumie i by nam dezaktywował. I by było dużo lepiej. No ale trudno. Trudno. Nasz mały błąd. Pomalutku, pomalutku do przodu. Zobaczmy, co tutaj klocuszki przyniosą. No, troszeczkę będzie się to ciągnęło. Zaraz jeszcze im z powrotem lekarz się odpali. No ale my już nic nie poradzimy. Na to nic nie poradzimy. Już ładnie żeśmy ich wykończyli, no ale dzielnie, dzielnie próbujemy. Pięknie, no mówiłem, że tu powinno się to udać. No dzięki za dzisiaj. Widzicie, zaczęliśmy od diamentów, ale i tak dwie porażki. Zobaczymy, jak spisuje się nasza drużyna obronna. Na razie byliśmy cały czas na A. No i dalej tak zostało. Oby tak trzymać. Jutro ostatni dzień, więc zobaczymy. Zobaczymy, czy uda się wskoczyć w 1%. Dzięki.